Hejka kochani, witajcie na moim kolejnym filmie na kanale Natka dwanaście zero osiem. Dziś będę wam pokazywać moje obudowy, dlatego żebyście wybrali, którą mam założyć, bo kompletnie nie mogę się zdecydować. Tak, nie mogę się zdecydować, tak. No dobrze, więc przechodzimy do pokazywania. A więc ym, pierwsza obudowa to jest czarna z różowym z napojem i, i w tym napoju jest różowy brokat. Ale niestety przebyłam tylko przez obudowę. Fajny widok, no nie? <laughs> No dobra. Czyli to jest taka ładna. Następna obudowa to jest taka z lusterkiem, z myszką mini. Tak. Jak widzicie, mam za małą obudowę. Jak nie, to lustro jest jakieś takie dziwne. Ale to też jest ładne. Następna, obu- Następna obudowa jest taka przezroczysta z lamami z Sinsaya. E, gu- gumowa. Tak propos, te dwie są zamówione. To jest plastikowa, gumowa i ta gumowa z Sinsaya. Następna jest plastikowa, zamówiona też. Niebiesko-różowa z unicornem. To jest taka twarda jakby i trochę ciężko mi się z telefonu zdejmuje. Ale no dobra. Ostatnia obudowa to jest taka przezroczysta ze złotym brokatem. Ona też jest zamówiona, ona jest taka, nie wiem bardziej, ona jest taka trochę gumowa i trochę plastikowa, więc nie wiem, jak ją uznać. No ale dobra, to były już wszystkie obudowy i jeszcze raz pokażę Wam powoli. Więc jakby co, wybierajcie obudowy, piszcie w komentarzach. Komentarzach. Wow. <laughs> Nie wiem, dlaczego tak zrobiłam. Piszcie w komentarzach, którą obudowę mamy założyć, bo też, jak pamiętam, nie mogę się zdecydować. A więc yy, pamiętajcie, zostawiacie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem pod moim kanałem i pamiętajcie, piszcie w komentarzach. Pa!